Cześć moi mili, witam serdecznie. Dziś przygody, dalsza część przygody naszej, <clears throat> przepraszam, dzielnej bohaterki Oli. E, dlatego mówię dzielnej, bo jako jedyny rozbitek na tej planecie musi sobie radzić. E, przypominam, że gramy scenariusz Naga Brutalność, jest to praktycznie sam początek, a więc mamy jednego kolonistę, właśnie nago, bez niczego. Ola rozpoczęła przygody. Udało nam się zbudować dwa pomieszczenia, tak na szybko sklecić byle co z drewna i z wykorzystaniem elementów, które już były tutaj w ruinkach, tak żeby Ola miała gdziekolwiek mieszkać. No i myślę, że teraz rozpocznie już powoli budowę takich konkretnych domków i swojej osady, a właściwie no, do, domku z uprawami może, tak, na początek, tak żeby to było skuteczne. Dobrze, puścimy już. Tak sobie pomyślałem, że dwie rzeczy popełniłem źle w pierwszym odcinku. Po pierwsze, postawiłem ognisko w domu. To jest fajny pomysł, ale no może nie jak się mieszka w lesie tropikalnym, nie? Będzie mi się tu nagrzewać, więc to ognisko musimy zlikwidować i chwilowo przenieść je na zewnątrz. No jakby nie ma wyjścia. To jest pierwsza rzecz, którą musimy zrobić. Ola ma również zaplanowane ścięcie dwóch drzew, bo posiadamy siedemdziesiąt jeden drewna. Ola ma zaplanowane również zebranie tutaj paru jagód, no bo musi coś dziewczyna jeść. Na razie może będzie jadła te jagody i, i tyle. Oraz ma zaplanowane zrobienie maczugi. Mamy nadzieję, że za chwilkę to wstanie i ogarnie. Jest druga w nocy drugiego dnia. I pory roku mamy ciągłe lato, nie? No bo jesteśmy w tropikach. No więc spoko. <clears throat> Teoretycznie drugi dzień wiosny, no ale ciągłe lato w tropikach. Dobrze, zobaczymy, jakie przygody nam tutaj dzisiaj odcinek przyniesie. A właściwie nasz storyteller, nasz twój, twórca przygód. No i będziemy poznawać tutaj wiele, wiele rzeczy, bo tak mówię, gram w tropikach pierwszy raz. Dobrze, przyspieszmy troszkę. Nawet bardziej, aż Ola wstanie. Piąta godzina. Już powinna wstawać zaraz gdzieś koło szóstej. Szósta. Słońce wstało. Siódma. Ola, budzimy się.
Wiesz co? Wstajesz już i rozpoczynasz od rozbiórki tego, żebyś ty się nie usmażyła tu. No i dobra, ogarnię teraz w kolejności, jakiej tam sobie chcesz. Poszła ciupać drzewa. Kolejność przy okazji po, poza nagraniem ustawiłem już Oli, a więc przede wszystkim właśnie będzie rąbała, także będziemy delikatnie zarządzać rąbaniem drzewa. Potem będzie polować, budować, a następnie gotować i sadzić rośliny. No i zobaczymy, zobaczymy, jak to się poukłada. Drugi błąd, który popełniłem, to nie przyjąłem stołu. Przejmij stół. Inaczej Ola i tak będzie jadła bez stołu, nie? Jak nie przyjąłem stołu. No więc mamy stół. To są takie drzewa le- lekkie do ścięcia, więc one w miarę szybko idą, no ale też drzewa jak wcale. No ale dobra, mamy dwa razy po osiemnaście, z pełnego drzewa idzie. Idzie zebrać jagody. Skille nam rosną, no bo tu akurat nam będzie rosło pięknie. Więc niech Ola to jagody zbierze, niech je poznosi. I teraz tak, jeszcze postanowiłem zamknąć tu... O, świnka morska przyszła, proszę. O, postanowiłem tu zamknąć i wykorzystać część ruinek jeszcze. Kurczę, patrzcie, gubię się. Struktury, ściana. No bo tak, tu mamy drzwi, wykorzystajmy to. No i dotąd dociągnijmy tą ścianę. Jeszcze nie wiem, co to będzie za pomieszczenie, ale zamknijmy to. Niewielkiego kosztu pracy nam to wymaga. O, Ola sobie je jagody. No i będzie budowała. Mam nadzieję, że starczy drewna. Jak nie, no to będziemy rąbać. A i tak musi to drzewo ściąć. <clears throat> Teczyna, ale sześćdziesiąt jeden procent. Teczyny są fajne. Teczyny dają sześćdziesiąt drewna pełne, więc sześćdziesiąt procent powinno nam dać jakieś trzydzieści sześć drewna, jeżeli to matematycznie się zgadza. <clears throat> Ale chyba nie. Chyba da mniej tak naprawdę. Ola świetnie buduje. A rzemieślnika bym jej musiał jeszcze włączyć, bo inaczej tego łuku, znaczy tej maczugi nie wykona. Ale właściwie to zrobimy tak. O, dajmy to na cztery i będziemy ręcznie zarządzać. Proszę, widzicie, jak szybko leci z budową? To jest jej specjalizacja. W roślinkach się wyszkoli, no ale reszta będzie... Bambusy niestety były za małe, żeby nam dały trochę drewna. Ale dobra, starczy nam drewna. Dobrze, że te dwa drzewa zostały ścięte. No ale musimy ścinać dalej. Tak, będziemy mieli to ukończone.
Nie mamy materiału. No, no dobra, no ścinamy drzewo. No to na przykład te, nie? Jakieś pełne drzewo znajdźmy, jakieś wyrośnięte. O, na przykład te. I już poszła ścinać. Jeszcze tutaj dachu nie dokończyła, ale to sobie dokończy. Załatwmy drewno. Załatwmy drewno. I tak, te, to już nie będziemy tu wykorzystać, takie resztki to rozbierzemy w chwili wolnej. No i myślę, że zaczniemy budować się gdzieś, um, myślę, że bardziej w tą stronę i tu już będziemy te konkretne domki stawiać, tak żeby było dobrze. Dobra, ty rób dach, a ja sprawdzę, czy możesz zrobić, droga Olu. Możesz, to jeszcze niech ten dach skończy. Będzie musiała drzewo wyciąć, nie? Do dachu, no właśnie. Nawet, nie, tamte są krzaczory chyba. Ale jeszcze tam jest jedno do, do wycięcia. No dobra, no nie są to chyba pełne drzewa, ale może coś tam drewna wpadnie. Pół dnia minęło, ale ogarnęła kolejne pomieszczonko. Zebrała trochę jagód, no będzie miała co jeść. Ognisko się pali teoretycznie niepotrzebnie, ale odpręża się dziewczyna przy ognisku, więc niech się pali, trudno, niech tam przypala trochę tego drewna. Trzeba zadbać, żeby była zadowolona przecież. No i dobra, mamy, mamy zadaszenie. Prawie. Tak, tu jeszcze kawałek. No i wszystko. W takim razie no, niech zrobi sobie teraz maczugę, żeby mogła chociaż się bronić przed atakiem kogokolwiek. No i będziemy musieli pomyśleć, wybudować kawałek e, jakiejś, no trudno powiedzieć linii obronnej, ale, ale jakiegoś systemu obronnego, no chociaż, chociaż ociupinkę. Ledwo starczyło na maczugę. No nie mamy drewna. jedenaście, piętnaście drewna. To niewiele. A więc zacznijmy może tu ścinać, tylko takie pełne, żeby to optymalizować. O, raz, to jest beznadziejny bambus, ale, ale za to już wyrośnięte. Drugi bambus znalazłem.
O, pięknie. Będziemy to i tak musieli wycinać. Dobra, dwie tyczyny. To będzie dużo drewna. <clears throat> Wystarczy na razie. Mamy maczugę. Ola, nie wyrzucaj jej, tylko uzbrój się w nią. I teraz już jest Ola uzbrojona. Mamy pierwszy przedmiot, drodzy moi mili. Maczuga z drewna. Czyli podstawowa obrona jest. Ola umie walczyć. Wręcz to mnie cieszy. I lubi to robić, więc będzie się szkoliła. Czyli może zrobimy nocną akcję i załatwimy jakąś świnkę morską, bo tu widzę, że się kręcą. Tu wprawdzie jakaś kobra łazi. Ale jak zwierzęta zasną, to obudzimy Olę i spróbujemy coś ciupnąć. Tak jest prościej niż w dzień. Co tu nam łazi? Hmm, małpy. Pierwsze widzę małpy. Nie wiem, czy małpy są groźne, czy co w ogóle. Zobaczymy. Myślę, że tyle jeśli chodzi o ten dzień, bo przyspieszymy troszkę. Już więcej Ola i tak nie da rady zrobić. Chciałbym, żeby to poznosiło, ale no nie poznosi. dziewiętnasta godzina już. No ale pościnała chociaż parę drzew. Pięknie. Pełna sześćdziesiątka. Teraz zje sobie. No i co? Pójdzie spać, czy jeszcze coś ogarnie? Naprawę stołu. Jeszcze drewno przyniesie. I pójdzie spać. No i tyle, drodzy moi, na drugi dzień. E, niech sobie pośpi, tak koło czwartej ją obudzimy. E, zobaczymy zresztą, jak tam zadowolenie postaci. E, jest okej, odpoczynek jest całkiem spokojnie, więc możemy ją, myślę, tej nocy obudzić. Spanie w upale, no ewidentnie miała ciepło. Teraz może, no i tak jest dwadzieścia osiem stopni w pomieszczeniu. No, co, co tu zrobić? Mogłem drzwi może zostawić otwarte. Spanie na ziemi. No tak, no tak, no nic, nic nie wymyślimy. Ale zobaczcie, zwierzaki śpią, więc ta świnka dostanie w czapkę. To jest królik. Królika też by można było. Dobrze, troszkę przyspieszmy jeszcze. Druga godzina. Ola, jesteś wyspana już?
Trzecia godzina. Dobra, bo się nam zwierzaki obudzą. Budzimy Olę. I pierwsza akcja Oli z, z, ze własnym baseballem. Ola, jedziesz. Pięknie. O, drapnęła cię, ale świnka nie. Kurde, jest krwawienie niestety i to podwójne. O, trochę słabo, bo nie mam, nie mam się czym wyleczyć. No, mam nadzieję, że Ola mi nie padnie. Tak się rozglądam, ale my nie mamy żadnych lekarstw, kurczę. Nie wiem, czy to takie mądre było, nie? Dobra, mamy świnkę. No ale brak zagrożenia, więc to naturalnie się zadrapie. Dobrze, nie będziemy ryzykować z drugim zwierzakiem. Eee... Ola, idziesz jeszcze w takim razie spać, jak chcesz na chwilkę, a my musimy przygotować miejsce do oprawiania zwierzaczków. To w takim razie może być, może być ewidentnie tutaj. Stołu rzeźniczego postawimy sobie stół rzeźniczy już. A co? A co? Niech będzie tu. Przy tym stole. Będzie klimat. Nosi drewno. Nie ma więcej drewna, ale to my tu zaczniemy ciupać dalej. Coś damy do ścięcia. Poszukamy tu coś mądrego. No, trzeba będzie to po kolei ścinać już, bo widzę, że te pełne drzewa to ja już tak wyłapałem. Tu jest do ścięcia. To jest do ścięcia. O, pięknie, tyczynkę. O, pięknie. Dobra, niech ona narąbie teraz troszeczkę dzisiaj. Drzewo palmowe. Jest dużo rodzajów drzew. Zobaczymy, ile z pełnej palmówki idzie. O, śpi jeszcze. Mam nadzieję, że nic jej nie będzie. Potrzebne struktury obronne. Tak, wiem. A co to jest za roślinka? Trzeba będzie ją zebrać i zobaczyć. <clears throat> Zrobimy tak jeszcze. Uprościmy troszkę akcję. Tu zrobimy składowisko na jedzenie. Żywność, surowa żywność na surowe produkty roślinne. Właściwie wszystkie. Hmm.
Dobra. Ola, trzymasz się? No nie jest, no brak zagrożenia, więc powinno to się wyleczyć. No co za świnka. I teraz tak, tu miejsce rzeźnicze i jeszcze tu musimy zrobić yy, składowisko. Powiedzmy tu na zwierzaczki. Że martwe zwierzaczki. Właściwie wszystkie. Ale tylko nas interesują świeże. Dobrze. Ola, jest ósma godzina. Ty będziesz leżała do wyzdrowienia, to nie ma, niestety nie ma takiej możliwości. Jesteś sama, nikt ci tutaj nie pomoże. Tak więc zbieraj się. Przenosisz jagody słusznie. O, zjadasz je nawet. No dobra. Dwie jagódki to dużo nie pojesz, no ale... Ale tu ma ich więcej. Teraz się odpręża. Dobrze, niech dba, bo nam się nie może dziewczyna załamać. Podnosi sobie rekreację, jest wypoczęta. A myślę, że zje sobie jakieś jagody zaraz. Bo mamy. Zbudujemy ten stół rzeźniczy, żeby przerabiać świnki morskie i potem może ten. Ogarniemy jej łóżko. Na łóżko potrzeba ile jest drewna? Może nam wystarczy już z tych drzew, co zrobiliśmy. A my nie mamy łóżek przecież. Mhm. No dobra, no to śpiworek trzeba będzie ogarnąć. czterdzieści jakiegoś materiału, bądź skóry. To z jednej świnki nie. To z jednej świnki nie, ale może z kilku świnek. Jeśli takie świniurki biegały. Dobra, Ola, trzeba to jeszcze przetestować. Ale to jest tylko wycięcie. A dojrzałe, a wycięcie. Nie da się tego zebrać? Kliwia. No dojrzała. A nie mam technologii do tego? No chyba nie umiem. A to? Tak samo. Piękno minus sześć. Ogromny kwiat.
Wygląda i pachnie jak gnijące mięso. No to nie fajnie. A tu co jest? Nietypowa roślinka o długich i pięknych kwiatach, nazywana również lilią krzaczastą. Mm, to wszystko wiem. Ale nie mogę ich zebrać, szkoda. Dobra, pojadłaś? To teraz chyba trzeba rąbać. No, zmniejsza się krwawienie, za chwilkę ustanie. Wyleczy się. Akcja ze świnką raczej udana. Robimy sobie drewno. Mamy stal do rozbiórki. W razie jak będziemy potrzebować. Mamy kolejną stal. Kolejną stal. Stół może zostawimy. Mamy łupek i mamy wapień w razie czego dostępny. Palmy osiemnaście. To nie za dużo. No ale tu będzie pełna sześćdziesiątka. Mamy trochę drewna. A z cekropi jest nie wiem ile. Trzeba się nauczyć tych drzew. Tum, tum, tum. Musimy też podnieść rzemieślnictwo jej do drugiego poziomu. Wtedy będziemy mogli zrobić łuk. A ona ma, ma zero. pięćset siedemdziesiąt cztery punkty za dostała zapałkę. To, to się nie uda. <laughs> To się nie uda, byśmy musieli robić miliardy pałek. No będzie problem. W takim razie trzeba jakiś o, schowek na wszelki wypadek zmontować, gdyby ktoś nas chciał zaatakować. I postawić pułapkę. No bo co? Potrzebne budownictwo trzy. No mamy na szczęście. Dobra, ostatnie drzewo chyba nie. Jeszcze jedno tu. I droga Olo, rób sobie stół rzeźniczy, bo tą świnkę trzeba oprawić. A może ja ci każę teraz? Ola jest w pełni wyleczona. No i pięknie. Zanim tamte drzewo zetniesz, zrób ten stół rzeźniczy. Stołeczek trzeba będzie ogarnąć. No nie ma czasu na nic. Jedna postać to naprawdę...
Dobra, ogarnia sobie stół. Teraz tak, zatrzymamy czas i każemy jej oprawić świniurę na razie. Zmniejszymy zasięg, ale każemy jej ją przenieść. Potrzebny materiał. No wiem, już świniurka idzie. Już świniureczka idzie. Musimy mieć trochę surowego mięsa, więc nie, nie tu. Wolałbym nie tu. Dobra. Będziemy mieli pierwszą skórę. Trochę mięsa, więc tu usmażymy od razu. Gotuj prosty posiłek. No i dzień nam się powoli dobiega końca. Godzina siedemnasta, trzeci dzień. Tak naprawdę siedemnaście to jeden posiłek ugotuję. Trochę słabo. No ale zawsze to jeden. I mamy pierwsze futro. dziesięć sztuk. Po ugotowaniu zrób stołek jeszcze. Gościa mamy za to. Stogi czerwonej sowy odwiedza kolonię. Czyli z naszych takich neutralnych e, sąsiadów, jak to się mówi. Kilka przedmiotów na handel. No tylko, że my nie mamy mu co sprzedać, to jest problem. O, czerwona sowa to jest te łagodne plemię. Gościu, my nie mamy co ci sprzedać. My kompletnie nic nie mamy. My mamy obecnie siedem mięcha i trochę drewna w terenie. Jejku, jak ona długo smaży. No bez skilla kompletnie, ale usmażyła. Dobra. Pięknie. Teraz Ola już ogarnie, co tam chcesz. Można poznosić parę rzeczy, nie? Też tak myślisz, czy nie? A, jeszcze masz do ścięcia jedno drzewo, dobra.
Trzeba by też było pole uprawne zrobić. No nie mam tu niestety żadnej żyznej gleby. Kurczę. Szkoda. trzydzieści stopni na zewnątrz. No, no lato, no lato. Nasz gość doszedł do nas? Nie jeszcze? O, idzie. dziesięć skóry. To jeszcze tylko trzy świnki morskie i będziemy mogli <laughs> sobie śpiwór zrobić. <laughs> Tak, Ola zje. Idzie spać, ale zanim pójdzie spać, jeszcze zrobimy handel. No zobaczymy, no może kupi drewno albo coś, nie wiem. Z nagą Olą powinniśmy się dogadać, nie? Kurde, ma łuk. Tylko niestety nic nie chce kupić tego, co mamy. No i tyle. To już pohandlowaliśmy. Maleki ziołowe można by było kupić, ale nie. No nie mamy nic na sprzedaż, niestety. Nie chcę ani futra ze świnki, ani drewna, ani mięsa. No nic nie chcę. Szkoda. Nie chcę kupić. Mhm. No dobra. Myślałem, że można mu tak dać. Okej. No to nie pohandlowaliśmy. Ola idzie spać i jest koniec trzeciego dnia. I myślę, że koniec tego drugiego odcinka, drodzy moi mili. Także przypominam o łapkach, przypominam o, o sabikach. No i przede wszystkim o komentarzach. Piszcie. Ja będę nagrywał być może jakieś odcinki z wyprzedzeniem, więc jak coś tu napiszecie, to być może będę mógł wprowadzić w życie parę rzeczy później dopiero, ale, ale piszcie. No dobrze, nie udało się minimum systemu obronnego zrobić, nie udało się pola uprawnego, które chyba tutaj zrobię przy tych jagodach. Ale mamy kolejny budynek, mamy miejsce rzeźnicze, a więc powoli Ola się rozwija, powoli jej majątek rośnie, chociaż na razie jeszcze sobie nie pohandlowaliśmy. No więc do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć.